Siemanko, z tej strony Skuba, dzisiaj ze mną jest.
Miłosz, siemano.
I dzisiaj zaczynamy nową serię, w której gram ze znajomymi. Oczywiście zasady wytłumaczy wam Miłosz.
No więc tak, wybieramy sobie, losujemy sobie ym, ligę trzy razy i z tych trzech wybieramy jedną i dowolny klub. Czyli zaprezentuję wam to teraz. Kto pierwszy losuje?
Ty.
No dobra, więc Szwajcaria i Hiszpania.
Reprezentacje, Szwajcaria,
Teraz Artur.
Stany Zjednoczone, reprezentacje Niemcy!
Reprezentację Niemcy. Teraz ja zagram e, standardowo Real Madryt.
To ja sobie mogę zagrać Borussią.
No teraz zagram różowymi strojami. Jeszcze tutaj coś w składzie. Ronaldo pójdzie na napad. E, Varane wejdzie zamiast... Ujej, nie Ramosa. Pepe zejdzie, wejdzie Ramos. Coś tu jeszcze mamy. O, Odegaarda później wpuścimy. Tu niech sobie zejdzie Illarramendi. Mm. Nie wiem, czy ktoś jeszcze. Ktoś jeszcze jest. Casillasa nie chcę na bramce, wezmę, weźmiemy sobie Navasa. Dobra, ja już.
No tutaj szczerze nie wiem, jakie tu zrobić zmiany. Może Polaka wpuszczę? Nie. Nie, Polaka wpuszczę. Nie, no to tylko tyle. Chyba to nie ma co wybierać.
To... Co tu robisz?
Poczekaj, no sobie w ustawieniach coś poszperać, bo może coś.
Dobra, tak gramy.
Tutaj to jak... To dobra.
No więc zaczynamy mecz.
Mhm. Aubameyang, no nie.
Varane, brawo! Tam przyblokował lekko, ale przyblokował, to jest najważniejsze. Aha.
O.
Marcelo, znaczy no... James Rodriguez. Dośrodkowanie na Benzemę, no nie.
Jeśli, jeśli będziecie pytać o wczorajszego live'a, to niestety coś nie wypaliło. Bo oczywiście chciałem zobaczyć akurat, co się dzieje podczas tego live'a.
I gol!
I zero.
Wiedziałem!
E, chciałem zobaczyć, co się dzieje. Nagle wziąłem, chciałem sprawdzić, nagle nie było w ogóle obrazu z gry, no i po prostu zakończyłem live'a. Najprawdopodobniej jutro będzie może live, ale na razie do przerwy, że tak powiem, prowadzę jeden do zera. Aubameyang. Kolejna akcja. Aubameyang w polu karnym!
Brawo!
Bo obrońca zachował się dobrze. Varane.
Koronkowo po prostu. Dośrodkowanie karne, Marcelo.
Schmelzer. Ojajajajajajaj, teraz Ronaldo.
No Ronaldo!
Brawo.
Nie, no faul był, ale wpływ mojej gry, tylko tutaj
Paolo. No nie!
brawo Marcelo.
Jeszcze kaka...
Spa faul był twój, spalony.
Spalony.
No. Navas tam wybij dalej troszkę.
Brawo. Aubameyang, tutaj chyba faul był. Kagawa. Teraz, a tutaj Kagawa, to mi się pomyliło trochę. R Aubameyang. Aubameyang. dwa zero!
Ajajaj, dobrze.
Jej. Na razie jest dwa do zera.
Aha, okej.
Bale tutaj chciał zaskoczyć. Może teraz zaskoczy.
Faul tam był.
Ronaldo, poprzeczka, jeszcze może dwa do jednego.
Ojojoj! Gol! Ale bramka Modric!
Modric dwa do jednego.
Tak.
Mam nadzieję, że to, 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 to
Ale się ładnie zachował tutaj Cristiano z lewej nogi.
nie, nie przerywaj mi.
No ja zacząłem to tym powiedzieć, ale w zasadzie tutaj.
Chciałem coś powiedzieć.
Ja bym tego nie obronił.
No kurczę. Jeśli ten film wam się spodobał, to oczywiście łapka w górę. Ofensywna. Tylko nie defensywna, proszę, proszę bardzo. Nie defensywna. Ronaldo.
Ronaldo! Kur... Jaka odpowiedź! Jaka odpowiedź i dwa do dwóch!
No!
Jaka odpowiedź!
Ale brama, kurde. Po...
Coś przerwało na chwilę, ale bramka! Cóż za odpowiedź na dwa do dwóch.
No.
Uff, Cristiano w końcu wziął się w garść. A, faul, faul, faul tam był.
Co się dzieje?
Co teraz się... Ojejku.
Podziało.
Właśnie, dokładnie. Bramkarz, łap to!
Nie, nawet, że tak powiem, dwa dobre, dwa, dwa, dwie fajne bramki.
Tak, dwie szybkie, fajne. No. Teraz nie stracić.
Spalony nie ma. Gol.
Cristiano trzy dwa! trzy dwa Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Cóż za odpowiedź Portugalczyka, tam sygnalizowali spalonego, ale Cristiano podszedł, strzela bramkę.
Możesz pominąć?
<laughs> Wkurzyłeś się?
Nie, po prostu grasz realnie wygrywasz.
Co?
Grasz realnie wygrywasz. Nie ma Lewandowskiego i...
No a tu nie chodzi o to, tylko o to, że wygrywaj dwa zero.
O to.
dwa zero wygrywałeś.
Bo ty masz gościa, który może z każdej... Z, dokładnie z każdej odległości pierdyknąć.
Też masz Aubameyanga dobrego. Dobra, teraz od bramki troszkę oddalimy. Cristiano przy piłce.
Ajajaj, teraz piłka odebrana.
Chyba przegram, ale niestety, no trudno.
Zdarza się.
Przecież nie sam jest człowiek sam, samymi wygranymi nie przeżyje przecież. Raz porażki muszą być, no.
Gareth Bale.
No nie wierzę, że będzie cztery.
Gareth Bale!
Brawo, brawo, brawo.
Ajajaj, ajaj, dobre uderzenie.
Może jeszcze zrobię ja to nie wiem, ale no prowadziłem dwa zero, no to nagle co patrz pan trzy dwa, no tak czasami się dzieje niestety.
Ależ obrót.
Po prostu stres i tyle. A teraz no...
Oj, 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 Cristiano. Dobre uderzenie, dobrze było. Nic się nie stało.
Może tutaj coś robi.
Portugalczyk uratował dzisiejsze los tego spotkania.
No w pole karne, może teraz! No nie wierzę, no.
Jest. Znowu Portugalczyk przy piłce. Aj. Oj, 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 oj.
Poda suka!
Jest! Obronił to! Obronił! Dlatego go wystawiłem, panowie, ludzie. Panowie.
Nowa. No nieźle.
Karim Benzema, Karim Bale przepchnięty. Za łatwo, za łatwo. Koniec tego spotkania.
Koniec? Tak.
Dziękuję za mecz.
Dzięki, miło.
Co się stało? dwa zero i trzy dwa. Cóż za obrót sprawy.
Więc to, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę, komentarz. No i do następnego. Cześć!
Na razie.